Dzisiaj kilka słów o ultradźwiękach. Ultradźwięki to przede wszystkim trzy efekty. Efekt mechaniczny, polegający na różnicy ciśnień, która wykonuje tak zwany mikromasaż na poziomie tkankowym. Efekt termiczny, czyli po prostu przegrzanie tkanek oraz efekt fizykochemiczny, który powoduje nam rozbijanie białek, zamianę żelów w zol i dzięki temu powoduje uelastycznienie tkanki. Dzięki ultradźwiękom możemy wpływać tak naprawdę na wszystkie struktury. Możemy poprawiać elastyczność blizny, możemy redukować wzrosty, możemy działać przekrwiennie, możemy działać przeciwbólowo. Więc w każdej sytuacji, jeśli do, mamy do czynienia ze zmianami zwyrodnieniowymi, z entezopatiami, z, e, zwłaszcza e, super działają ultradźwięki w przypadku e, ostroży piętowej, w przypadku łokcia tenisisty, e, entezopatii więzadła rzepki, e, wszelkie tego typu e, przypadłości będą doskonałym polem do popisu, jak działają ultradźwięki. Jeśli masz problem z entezopatią, z chorobą ścięgien, z zmianami zwyrodnieniowymi, to ultradźwięki jak najbardziej będą dla Ciebie.